Siema, tutaj Xalion i zapraszam na kolejny odcinek z serii Minecraft X-Pack. Yy, od razu mówię, że <clears throat> ten odcinek jest dlatego taki krótki, nie wiem, ze dwadzieścia minut może będzie mieć, ponieważ dopiero dzisiaj tak naprawdę mm, stało się, że jestem chory. Yy, dzisiaj z rana, czyli dla was wczoraj, obudziłem się naprawdę z wielkim bólem gardła i w ogóle, ale i tak jeszcze poszedłem do szkoły. E, dopiero, dopiero teraz postanowiłem, że jutro, czyli dla was e, w czwartek e, i w piątek już iść nie będę i byłem dla was już te, u lekarza, czyli dla mnie to będzie jutro, e, bo naprawdę robi się nieciekawie. Jezu, te lagi też mnie wkurzają. E, wyszła, wyszło już oficjalnie, tutaj było w update'cie na Minecrafcie, że jest paczka jeden sześć cztery, znaczy paczka, kurde, Minecraft jeden sześć cztery. Także postaram się zaktual- <clears throat> zaktualizować stronę, sorki, ale no naprawdę mi dusi, a chcę wam nagrać, bo wiem, że czekacie na, na odcinek. I tak, co dzisiaj sobie zrobimy? Dzisiaj sobie przetestujemy te pięć nowych itemków. Z tego, co mi mówiliście... Wow. Z tego, co mi mówiliście, jak to wcisnę sobie P P M, to polecę do góry. Zobaczymy, czy tak się naprawdę stanie. Czy ja się wznoszę? Tak. Wow. Tylko szkoda, że już nie spowalniam, nie? Jak, jak spadam w dół. Ale zajebiste. Patrzcie, je, mogę latać normalnie. No ciekawe, ciekawe. Nie powiem, żeby nie, bo fajnie to wygląda. Ty, ty, ty mendo społeczna. Chodź tutaj. Patrzcie, jakie to jest wielkie już. W poprzednim odcinku było, wydaje mi się, troszkę mniejsze. Jeszcze tego dostać nie mogę, patrzcie, no zaraz cię wciągnę, mendo. Gdzie ty jesteś? Patrzcie, co, co, co w ogóle ziomek. Ucieka przede mną, a to idź pan pizdo. Skoro tak, dobra. E, to, Picasso of Core. To sobie może wejdziemy do jakiejś jaskini. Jaskinia będzie chyba tutaj. Gdzieś była. Jaskinia. Tutaj właśnie gdzieś była w pobliżu. Nie, to było tamtej strony, dobra. Mam. Czekajcie. O yeah. Ja latam. Tutaj jest. <clears throat> I to mi się wydaje, że przepala od razu. Tak, a nawet wydobywa tak zwane e, kluszery, klustery, <clears throat> które mm, chyba się przepala na dwa, czy jakoś tak, jakoś to działa.
No i wypa-, wy-, wypada tego nawet, nawet widzę, o więcej niż myślałem. Native Copper Cluster, Native Iron Cluster. E, także, tak, także git. E, dalej mamy Hoe of Growth. Hoe of Growth to na mój gust będzie jakieś takie duże tereny zaznaczać. E, znaczy użyźniać. I generować lagi. Poczekajcie, zniszczymy sobie to pierw. Marchewka. I cyk, dokładnie. trzy na trzy. No, to by się zgadzało. Eee, teraz Axe of Stream. Kurde, nie usunąłem tego. Eee, Tricapitatora. To nie będzie tego efektu takiego. Cholerka. <clears throat> Poczekajcie, zobaczymy na tym. What? No pięknie. Czyli to jednak nie działa tak, jak myślałem, że będzie. Ale patrzcie, tu taki zdobyłem. A drzewo stoi normalnie. Czekajcie, zbijemy tu. LOL. No to powiem wam, że dziwne. I to wydobywa trzy na trzy. Szalone, patrzcie. No i siedźcie tam. E, I leci chyba od razu do mnie, tak? Tak. Zbija się to do mnie. Także to, to jest dobre, to jest też dobre. E, I powiem wam, że pójdziemy sobie teraz do Netheru. Chociaż nie. Dzisiejszy odcinek będzie taki bardziej e, niezorganizowany, bo ogólnie miało go nie być, także po prostu uznałem, że a co tam, y, zrobię to dla was. <clears throat> Co prawda się strasznie kijowo czuję, ale no uznałem, że co tam, zrobię. Odcineczek. Tu już widzę, poznikało troszkę tego. Nie wiem czemu. Pewnie zgniło czy coś. A, to już się widzę tak zbiera. Dobra. I jeszcze te, to już zebrane. Tak, chyba tak. Truskawki są? Nie ma. A to chyba są truskawki, ale dobra, skoro się nie chce zebrać, to ja, to ja nie zmuszam. Dobra. Tego zbierać nie będę, tego, tego i tego. Bo po co? O właśnie, teraz sobie już tutaj w zasadzie mogę przetestować. Pyk. Pyk, pyk, pyk. No, cał, całkiem, całkiem zacna funkcja. Jeżeli chce się, powiedzmy, y, szybko zaorać jakiś teren, teren.
Fajne, fajne, dobra. Yy, teraz pójdziemy sobie do, do Netheru po Soul Sand. Ponieważ yy, mm, Ghast Tear, łzy Ghasta już mi się skończyły, a yy, Animus, taki aspekt, jest właśnie we łzach Ghasta i w, yy, w Soul Sandzie. Także pójdziemy sobie, bo tutaj już nie mam nawet Soul Sandu. Także pójdziemy sobie i, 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 i zobaczymy, jak to tam zadziała w Netherze. O! Nagle się pojawiło dużo. No całkiem, czyli widocznie jak, jakąś tą funkcję po prostu zmienili teraz. I to działa jakoś inaczej. Boże, gdzie ja to włożyłem? To też tutaj włożyłem. Jeszcze wiecie co? Zobaczymy, jak działają te. Czy to się faktycznie przepala na dwa? To się wrzucało od góry, nie? Chyba tak. Ciekawe, co było, jakby nam wpadł. Chyba nie chcę tego przetestować. Dobra, wsiąknęło. I wyskoczyły dwa i... I trzy nuggety. Zobaczmy, co się stanie z koperem. Czy tak samo się stanie? Uwaga. Tym razem tylko dwa. Ale widzę, że exp daje. Exp daje. Także nie jest źle. Myślałem, że expa w ogóle dawać nie będzie. Ale jak daje, to jest całkiem zacnie. Okej. Także sobie może to weźmy tutaj, schowajmy. Yy, nuggety. Nie wiem, nuggety... Nie, nuggety, wiesz co, będę tu, tutaj sobie kładł. Eee, Okej. Dobra. Teraz będę miał troszkę czasu pewnie, bo yy, nie będę teraz szedł do szkoły, także pewnie stronę zaktualizuję. <clears throat> Jeżeli chodzi o paczkę jeden sześć cztery, tam mody i tym podobne. Yy, a tymczasem tak, do Netheru, dokładnie. Chciałem iść do Netheru, także pójdziemy sobie teraz do Netheru. Ciekawe, czy mam otwarty włas. Otwarty, dobra. Do Netheru, to jest w tą, dokładnie. I mam nadzieję, że spotkam gdzieś blisko Soul Sand. Jezu, jak tutaj blisko był jakiś zombiak. Tak, teraz pytanie, żeby nie wpaść do tej pieprzonej lawy. Mendo społeczna, nie wciągaj mnie już. Jest blisko, nawet bardzo. Ale moje pytanie brzmi, jak ja się stąd mam kurde wydostać. Dobra, mam dirt. Jak jest dirt, to już... Kurde, zlajcik. Kurwa, what the hell w ogóle? Co to było? Lagi, lagi, wszędzie lagi, bo kurde pieprzone te się do mnie dowaliły. Co jest?
Jakaś masakra totalna. Dobra, idziemy po jakiś soul sand. Tu widzę troszkę go jest, ale to jest za mało. A nie, tutaj też jest, dobra. To mnie zje? A! Jezu, myślałem, że to tam już zjada, a na szczęście nie. No to co? Działa to? Ej, działa! Do... Co ich się tak napleniło teraz? Wszędzie tylko to gówno. Tylko lagi powoduje. Żeby tylko do lawy nie wpaść pod tym. Ja bym się nie zdziwił, jakby gdzieś tutaj była pod tym lawa. Dobra. Zobaczmy, co tutaj będzie. E, też widzę coś, cokolwiek tutaj jest. Także wyskoczmy sobie. No jak już mam, pewnie mam zestaw już. Zobaczmy. E, tak, także to chyba już mi nawet wystarczy. No, w jakichś takich słupkach się, o, narobiło. E, to w takim razie, kurczę, tego nie będę tykać. Tego można jeszcze wykopać. Dzień dobry. Ja tutaj do pana z... Tylko Venom mnie nie wepchaj tam, chłopie. Chłopie! Wow, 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 wow! Damage mi zadaje. Jak? Się pytam jak? Veno stąd liczbę, ja muszę tutaj wykopać coś. Szkoda, że y, sand, y, ten y, sandstone, co ja mówię? Soul, soul sand się nie zawala tak jak y, gravel. Bo wtedy byłoby łatwiej go kopać troszeczkę. Ale cóż, nie, nie wszystko można mieć, prawda? No wyskakuj. Dobra. Okej. No tego to już nie będę wykopywać. Teraz sobie tylko przelecimy tam ładnie. Patrzcie, jaka wygoda, no normalnie. O, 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 o. Kurwa, wygoda w ciul. Tylko że nawet trafić nie mogłem. Dobra, wydostałem. Chociaż wiecie co? Poczekajcie. Ja sobie tutaj zbuduję jakąś tą platformę. Bo tu się robi tylko, żebym znowu ja nie spadł. Czemu ja wtedy spadłem? Nie mam pojęcia. O, żebym ja tutaj miał gdzie w ogóle zejść z tego. <clears throat> Dobra. Wyjdźmy sobie teraz tutaj na powierzchnię. Odkrywać się raczej już nic nie będziemy, prawda? Bo to, to, to i tak się by mijało z celem ze względu na to, że nie mam otwartej strony.
E, strony z odkryciami. E, e, Run Thanatos. No, także tutaj nie ma szans na odkrycie dzisiaj czegokolwiek. Raczej. Bo po prostu, no kurczę, tutaj też nie. To też nie. To? Nie, też nie. Dobra, czyli to sobie po prostu będę odkrywać później ewentualnie. E, a tymczasem, a tymczasem może... Mm, może przetestujmy sobie ten mieczyk, e, jeżeli chodzi o damage, chociaż nie. Miałem tutaj, pamiętam, pewną rzecz chciałem zrobić. E, jeszcze wczoraj o tym pamiętałem. Jak myślałem, czy będę nagrywać, czy nie będę nagrywać. Tu są, patrzcie, te, te, te książki, których szukałem raz. Właśnie, miałem to wydropić raz, pamiętam. Kurczę, żeby zrobić, wiecie, tą różdżkę. Także wiecie co, pójdziemy, zobaczymy, może wydropi nam... Y, to dropi tak, z zombiaczków i z koni. Cholera, ale to to laguje dzisiaj. Jest koniś, to czy nie, to jest zombiak akurat. Ale zombiaków tych też to dropi, to serce. Także nie jest tak źle. Szkoda, że to tornado ich nie, nie ściąga albo coś na ten styl. Dobra. Coś się tutaj czaiło? Nie. Ale patrzcie, ile tych wispów tutaj w ogóle. Jest jakaś tragedia z nimi. To jest wisp na wispie. Wispie. Najlepsze jest to, że nie da się ich ty tycać w ogóle. Totalnie, nie? Ewentualnie to ja po prostu nie potrafię. No na mój gust będzie trzeba... Nie wiem jak. O, padł? Nie. Panie, wypier... Kolejny, no. O, o, o! Menda społeczna, patrzcie. No to teraz to już mogiła, bo nie mam niczego, żebym mógł go zabić fajnie. Dobra, także... No patrzcie, jak to gówno tnie. Panie Ogrze, dzień dobry. Witam pana serdecznie. O, jaki double, taki, nie, jaki triple hit tam fajny poszedł. A, serduszka nie ma. No lipa, lipa straszna. Bo chyba będziemy je na to dropić strasznie długo. Podpierdzielił obsydian. E, nie, nie dropą mimo, że nie, nie, nie. Po co, po co by miało dropnąć, nie? Koniki to były tam przeważnie, pamiętam. E, pamiętam jak robiłem ten quarry, to tutaj było ich multum. Właśnie, może jak w ogóle będzie jakiś odcinek w sobotę. Ale powinien być, e, zobaczymy. To dajcie znać, czy chcecie, żebym dokończył to quarry. Ja sobie ogarnę, co ja tam zrobiłem źle. Znaczy już wiem, co... Jaka horda w ogóle?
No chodźcie, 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 to zrobię wam screena. O, piękny screen. Jezu, wyrzuciłem! Mędy. Czekajcie. O, teraz nawet nie. Teraz. Ter o, piękny screen teraz wszedł. Piękny screen, tylko że ciekawe czy... Patrzcie, jakie w ogóle hity fajne zadaje. Takie, tak, takie obszarowe. Zajebiste. I patrzcie ile tych. Serce? Nie. Myślałem, że już serce. Idź panie. Ale strasznie mi dużo głodu jakby zabrały. Nie wiem, one go wsysają czy coś. Ale no, ten mieczyk jest zajebisty. Obszarowy damage, można tak powiedzieć. Kurde, już się robi dzień. To nie ma szans, żeby już coś tutaj wydropić ciekawszego. Bo wszystko się teraz zdespawni. I będzie lipa. No, nie mogę. Chodź, chodź, chodź! Nie wybuchaj. Kurde, myślałem, że dropnie tak jeszcze na pożegnanie, ale widzę, że nie. Tu jeszcze jest jeden, można by go dorwać przed zachodem. No ja w ogóle nie wiem, czy to z tych, czy to przypadkiem nie tylko z normalnych zombiaczków. Są jakieś strzały, myślałem, że jakieś różki tutaj leżą. Ale nie, niestety. <clears throat> I teraz by się przydała jakaś maszyna do wiecie czego, do przesuwania czasu na noc. Był kiedyś taki mod, nazywał się Somnia. E, ale już jest nieaktualizowany. Tam po prostu się kładło spać i wstawało się o dowolnej porze. Na przykład kładłem się teraz, e, przeleżałem chwilę i można było wstać i była noc, prawda? To było bardzo, bardzo, bardzo fajne. Ale nie, no niestety mod już, mod już jest... No tutaj sprawdzałem, czy da się jakoś zrobić Gastira, ale no niestety się nie, nie dało. E, także lipa. Coś jeszcze miałem teraz, pamiętam, wiem, miałem sprawdzić, jak robi się Arcane Bore. Bo na przykład jeżeli byście chcieli kolejny Thaumcraft, to zrobiłem na samym odcinku to, Arcane Bore. E, to jest takie e, fajne, fajne do wykopywania e, różnych rzeczy. O, to też widzę, trzeba zrobić. Arcane Wood Block. To się robi. E, to łatwo, nawet mam takie. E, także to, to byłby nie problem.
I można by po prostu sobie zrobić e, taki Arcane Bore, wsadziłbym go gdzieś sobie do, w następnym odcinku do jaskini i to by tak fajnie kopało takim zielonym e, promieniem światła. Tylko trzeba by zrobić e, taką różdżkę, tylko że zieloną. Zieloną taką różdżkę i e, wtedy ona da, tak jakby dawałoby moc. Jezu, już gadać nie, nie mogę centralnie. Ona dawałaby moc, a mm, z kolei e, moc wykopywania bym włożył sobie na przykład ten Pickaxe of Core. Zobaczmy, czy można go jakoś enchantować. Cholera, nie można. Wanilli, wanilli też nie można, także no niestety nim się nie e, poenchantuje. Ale z kolei z kolei e, ten bym sobie raczej wsadził tam. Ewentualnie po prostu zrobił jakiś kill-off z Unbreaking trzy, czy tam nawet cztery, jest cztery? Nie, chyba jest maksymalnie trzy. I wsadziłbym, żeby to się kopało, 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 kopało. No, także macie do wyboru Quarry, który za bardzo mi się go nie chce robić, mówiąc szczerze. No i ten e, Arcane e, Bore. Arcane Bore. Dzisiaj sobie może zrobimy tak, żeby nic tak bardzo nie zmarnować. E, zrobimy sobie tutaj pyk. Już te, ten badziew. Myślę, że osiem spokojnie mi wystarczy, a to będzie na jakoś tam na czarną godzinę, o, jeżeli można to tak nazwać. Tego się stąd pozbędziemy i włożymy sobie to. To w ogóle to, to, to i to mi jest zbędne. Co to jest? Wisp jest. A, to jest z Wispa właśnie. To właśnie dropi z, z Wispa. I tutaj nawet Animus jest. E, to mi są zbędne, bo jak się okazało, to odkrywałem. O, są dwie Ghast Tear. Czy jednak zostały, po prostu przełożyłem je skądś. Em, to było już odkryte, a ja po prostu się zapomniałem i odkryłem jeszcze raz. Bo nie, nie nauczyłem się wcześniej, tylko leżało sobie gdzieś tutaj w ekwipunku. No i niestety tak wyszło. O, miałem tutaj powiedzmy na, na wilkołaczki. O, Raw Chicken, Chicken y, Crate. Co to jest w ogóle? To jest wszystko z tego K F C, co tam mieliśmy. I jeszcze gdzieś jest tego więcej. O, jest, <laughs> sześćdziesiąt cztery. Tyle chickenów wygrać, to jest po prostu jakaś masakra. Dobra. <clears throat> W tym odcinku to by było na tyle. Eee, jutro, jutro pojawi się jak pewnie jakaś luźna gra. E, nie, jutro jest czwartek, czyli dla was jest czwartek, czyli dupa. E, normalnie w, so-, w piątek będzie Ghost Recon, który jest już nagrany zawczasu. W sobotę postaram się nagrać, bo, y, od soboty jak jakby zaczyna mi się drugi tydzień nagrywania, kolejny tydzień nagrywania.
Postaram się nagrać zarówno Don't Starve, jak i X-Pack. E, w niedzielę, jak wiecie, e, G T A już się skończyło, skończyłem serię. I tak właśnie się zastanawiam, czy nie zrobić serii z normalnego G T A. Dajcie znać, co o tym myślicie. E, nie obrażę się tym razem za komentarze dotyczące nie tej gry, którą prezentowałem, powiedzmy, na filmie. Także możecie pisać o G T A, czy chcecie, zwykłą serię, a jak nie, to zaproponujcie inną grę typu Sandbox, to jak G T A, Just Cause i tym podobne. Saints Row odpada, od razu mówię. E, którą byście chcieli, żebym nagrał jako serię. No i postaram się jakoś to, mm, jakoś to ogarnąć. A tymczasem to było na tyle sorki, że naprawdę ten odcinek jest taki troszeczkę latany, bez sensu i tym podobne, ale no naprawdę, e, jego nawet miało nie być, bo... Kurde, znowu się odzywają. E, ale no uznałem, że nie było we wtorek, dzisiaj już wartałoby wam nagrać, prawda? Dobra, także to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że jakoś yy, wyzdrowieję tutaj do, do, do piątku będzie lepiej, bo w piątek bym nagrał te odcinki na sobotę, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!